Ta kobieta była na pasach, próbowaliśmy zahamować, ale już za późno było. Ona porodziła w szóstym miesiącu ciąży dziecko i teraz jest w krytycznym stanie i tutaj policja mówi, że jeżeli nie przeżyje kobieta, to grozi za to od 6 do 12 lat więzienia.
A w którym to miejscowości, w której to było na pasach, gdzie?
To wiesz, w centrum ja nie mogę wszystkiego mówić, bo rozmowa jest nagrywana, zrozum.
Aha, rozmowa jest nagrywana i nie może wszystkiego. No.
Tak, tak, bo rozmowa jest nagrywana, jesteśmy teraz na komendzie.
A gdzie na komendzie jesteście?
Tutaj u nas na głównej komendzie, przecież wiesz, gdzie my jesteśmy. <laughs> Posłuchaj mnie teraz uważnie, słyszysz, bo ja dzwonię do ciebie, bo potrzebuję twojej pomocy.
Tak, potrzebujesz mojej pomocy, tak?
Tak.
No ale wiesz, no to ja ci zrobię, jak ja pieniędzy nie mam.
Posłuchaj mnie, ja dzwonię do ciebie, bo potrzebuję twojej pomocy. Tutaj policja mówi, że grozi mi 12 lat. Ja pytałem, co ja mogę zrobić, słyszysz?
No słyszę, słyszę cię.
I tutaj policjantka powiedziała, że jest jedna możliwość, tylko pod jednym warunkiem. Potrzebna jest kaucja jako poręczenie majątkowe za tą kobietę, bo jest umierająca i poroniła swoje dziecko. Dlatego dzwonię do ciebie, bardzo ci proszę, ratuj mnie.
Dobra, dobrze, to może wiesz, gdzieś pożyczę albo coś.
Posłuchaj, ta kaucja jest do zwrotu. Wszystko, co mi dasz, będą zwrócone, słyszysz?
A kto ci zwróci te pieniądze? Policja?
Policja mówi, tak jest, ta kaucja jest do zwrotu. Ta kaucja jest do zwrotu, tak powiedziała policjantka, dlatego mówię, i dlatego dzwonię do ciebie, ile ty tam masz pieniędzy w domu, bardzo ci proszę, bo kaucja jest bardzo wysoka.
A jaka wysoka? Ile?
No 250 tysięcy są potrzebne, ale każdy grosz się liczy, dlatego dzwonię do ciebie, ile ty tam masz pieniędzy w domu, bardzo ci proszę, ratuj mnie.
No wiesz, ja bym musiał jechać i tego, żeby, wiesz, poszukać tam pieniędzy.
Ja wiem, ale powiedz mi, może masz jakieś pieniędzy w domu.
No to w domu to mam około 20 tysięcy, no.
No 20 tysięcy to za mało.
No za mało?
A powiedz mi, bardzo ci proszę, może masz jakieś opcje waluty, euro, dolary.
Dolarów to skąd nie muszę ci, nie byłem w Stanach.
Dobrze, powiedz mi, nie uzbierasz chociaż te 30 tysięcy w domu?
No skąd 30 uzbieram? Jak wiesz, mamy 20, przecież nie urodzę się.
Bardzo ci proszę, bo może masz te 30 tysięcy, chociaż te 28, 29.
28, 20, no nie, no akurat liczyłem przedtem.
Masz czy nie masz?
No mam około 20 tysięcy.
Ale nie będziesz mieć 28, 29?
Liczyłem dokładnie, mam 18 950.
18, o Jezu.
O Jezu. A powiedz mi bardzo ci proszę, może masz jakieś coś ze złota, bo możemy tutaj zostawić. Dlatego dzwonię do ciebie, może masz jakieś coś ze złota, złote monety, złotą biżuterię wartościową.
No mam tylko obrączkę złotą.
A tylko obrączkę.
No i po teściowej też złotą. I co jeszcze? Co jeszcze chcesz?